Witam bardzo gorąco wszystkich. Mam na imię Dorota i dzisiaj zaczynam coś, co w moim sercu powstało 3 lata temu. Program, miejsce, w którym będę mogła Wam powiedzieć to, co Bóg mi w moje serce wkłada, co duchowo chciałabym przekazać i co 3 lata temu włożył mi w serce nasz ukochany Bóg, mówiąc: mów to, co ja do Ciebie mówię. Więc program ten nazwę, już nazwałam ją go dawno, Dorota mówi. Zacznę dzisiaj może od wyjaśnienia krótko, skąd ten pomysł. W 2015 roku spotkałam Jezusa. To było takie niesamowite spotkanie, które zmieniło moje życie całkowicie. Bóg natchnął we mnie miłość do Biblii, do poznawania Jego, miłość do czytania książek, które mówią o Nim, które mówią o duchowości, o wzrastaniu w Nim, o tym, co się działo w zakresie chrześcijaństwa. I w pewnym momencie moja córcia powiedziała: mamo, tyle tych książek kupujesz, tyle czytasz, może byś podzieliła się z kimś przemyśleniami na ten temat. Powiedziała, streściła, co warto czytać, co można z tego wyciągnąć. I to był taki fajny moment, w którym powiedziałam: racja. Może warto byłoby coś takiego nagrywać. Na tą chwilę książki na razie zostawię na późniejszy moment. Najpierw chciałabym opowiedzieć trochę o sobie i tym, czym chciałabym jako pierwsza się podzielić. Duch Święty mówi, że mam opowiedzieć o moim pierwszym śnie. Jednym może z pierwszych snów od Boga, który wyjaśnia także to, jak powinniśmy iść do Boga, ale to pokrótko. Sen, o którym chciałabym teraz Wam powiedzieć, jest snem początków chodzenia za Bogiem. Mam snów mnóstwo, z częścią będę się chciała Wam podzielić, także mnóstwo przemyśleń. Ja mam nadzieję, że moje nagrania, moje słowa będą dla kogoś takim wyciszeniem, poznaniem, jakimś słowem otuchy i to mam na celu. W śnie, o którym teraz chcę powiedzieć, jestem ja i widzę siebie idącą piaszczystą drogą. Wokół mnie są góry, są skały, wszystko jest szare, takie skruszałe, takie suche i płaska droga sucha. Widzę to. I idąc tą drogą, spojrzałam się na wprost i zauważyłam tam zarys kogoś, jakiegoś mężczyzny, który bawił się z dziećmi. I gdy spojrzałam się w tą stronę, nagle w głowie pojawiła się myśl, żeby podejść do tego mężczyzny. Ale kontrmyśl była, ale ja nie mogę tam podejść, bo jestem mężatką. Znów taki cudowny, cichy głos, podejdź tam, podejdź do niego. I nagle moja decyzja, tak, chcę tam podejść. W tym momencie, w sekundzie, poczułam, że nagle coś się zmieniło we mnie. Dotykam swojej głowy, czuję, że mam jakieś cudowne warkocze zaplecione. Spojrzałam się jak gdyby z góry na siebie i zobaczyłam siebie ubraną w piękną, długą, zieloną suknię. Tak pięknie ubrana, pięknie uczesana. Pomyślałam, dobrze, to teraz mogę podejść. I podeszłam do tego miejsca, w którym widziałam tego mężczyznę z dziećmi. Widziałam zarys, tak jak widzi się pod światło kogoś. Podeszłam tam i ten kolejny raz słyszę głos: zaproś go na spacer. I znowu ta kontrmyśl. No jak to? Przecież ja nie mogę, jestem mężatką. Jak ja mogę zaprosić w ogóle obcego mężczyznę na spacer? Zaproś go. Dobrze, stwierdziłam, dobrze, poproszę. Podeszłam i mówię, czy mogę cię poprosić na spacer? Postać powiedziała z chęcią tak. Poszliśmy w prawo. Ten ktoś był po mojej prawej stronie. Idziemy sobie drogą i znów cichy głos mówiący: złap go za rękę.
Wow. No tak nie wypada. Kobieta, mężczyznę. I znów złap go za rękę. I kochani, posłuchałam się tego głosu. Złapałam tego kogoś za rękę i w tej sekundzie wylała się na mnie tak niesamowita miłość, takie niesamowite uczucie, które nie jestem w stanie nawet tylko przekazać. I ja w tym śnie, w tym momencie krzyknęłam: Boże, to Ty jesteś. To Ty jesteś Bogiem. To Ty taką masz miłość do nas. Ja nigdy takiej miłości tutaj za życia na ziemi nie zaznałam i nie zaznam pewnie nigdy, bo to jest coś, co Ty nam dajesz. Sen się skończył. Od tego momentu, kochani, to się mówi, jestem zakochana w Chrystusie. Jest to miłość, jest to uczucie, które jest ponadnaturalne, bo trudno sobie to wyobrazić. Natomiast krótko sens tego snu dla nas wszystkich. Bardzo często w naszym życiu zdarzają się takie chwile, gdzie jest taka posłucha, taka skamielina. Wydaje nam się, że już całkowicie życie nas wyssało ze wszystkich soków. Jesteśmy jak gdyby w takiej pustej, skalistej dolinie. Idziemy samotnie, smutno, szaro. I nagle jest i zawsze będzie. Zawsze będzie Duch Święty jest z nami na tej ziemi i jest pewien moment na pewno zawsze w naszym życiu, że usłyszymy jakiś głos. Podejdź. Podejdź, zatrzymaj się, podejdź do Niego. Jeśli możemy to Go nie usłyszeć, znaczy nasz umysł może zamknąć się na słuchanie tego i powiedzieć, ja nie chcę, ja nie wierzę w żadne duchowości, ja nie wierzę, że coś w ogóle istnieje, przecież tak mi jest ciężko, tak mi jest smutno. No tak po prostu jest, takie jest życie. Nie, kochani. Takie nie jest życie i takie nie jest życie dla nas skonstruowane. Dla nas Bóg stworzył cudowne życie. Jeśli Go znamy, jeśli w Nim istniejemy, w Nim żyjemy. Jeżeli ten głos kiedykolwiek usłyszycie, to podążcie za nim. Podejdźcie tam, gdzie Duch Święty wam będzie mówił. Podejdź.
Nie oglądaj się na boki. Ludzie będą mówili, tam zwiedzenie, a po co ci to, a może w starości to dopiero będziesz się... Nie słuchajcie, to jest moment, może być momentem przełomowym w naszym życiu, że ten czas takiego suchej drogi, ciężkiej drogi, czas już, żeby się zakończył, żebyśmy nagle zobaczyli coś innego. I w tym momencie mamy naprawdę szansę, żeby dostrzec Boga, podejść do Niego z odwagą i słysząc dookoła jakieś inne rozmowy, inne dźwięki, podejść z odwagą, powiedzieć nie, ja chcę podejść. A Bóg pokieruje cię dalej. Mnie pokierował, Duch Święty powiedział, żebym nie tylko podeszła, ale także żebym poprosiła i zaprosiła. Bóg jest niesamowitym Bogiem, ponieważ nie wchodzi na siłę do naszego życia. To ty, to ja muszę Go zaprosić do siebie. Muszę pozwolić otworzyć te drzwi, przy których On puka. I jeszcze jedna ważna myśl tego snu. W momencie decyzji naszej, że chcę podejść do Boga, to coś w naszym życiu się zmieni. Tak jak ja tam nagle zostałam przemieniona, zostałam ubrana w piękną szatę, zostałam przygotowana pięknie włosy. I ja w zwykłym swoim stroju, tak jak szłam, nie podejdę do Boga. Ja mogłam podejść do Boga w momencie, gdy zdecydowałam się, że chcę, a On mnie oblókł w piękną szatę. Taka zmieniona, tak jak ja powiedziałam, spotykając Boga, zmienia się nasze życie diametralnie. I taka ustrojona, wystrojona, mogę podejść do tego, kto jest najwyższym, najpiękniejszym, najważniejszym w naszym życiu Bogiem, Jezusem Chrystusem. I podchodząc do Niego, to nie wszystko. Ja się muszę też zdecydować na coś. I ja zdecydowałam się, że Go też poproszę o to, żeby poszedł ze mną na spacer. Ale to też nie było wszystko. Ja też musiałam w pewnym momencie podjąć decyzję, żeby wziąć Go za rękę. Czyli poznać Go bliżej. Wejść w relację z Nim. I wtedy wylała się na mnie Jego potężna miłość. Ja ją odczułam w śnie, fizycznie i to zmieniło mnie na całe życie. Kochani, na dzisiaj to wszystko. Jeśli będziecie chcieli mnie posłuchać, miło mi będzie. Tak zakończę dzisiejszy pierwszy odcinek. Do zobaczenia. Pa.